Siemaneczko, ja jestem aseczeQ, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj jesteśmy w C S-ie, tak zapomniałem włączyć nagrywania. Chcieli, zrobiłem ankietę na karcie na społeczności z y, zapytaniem, jaką gierkę byście chcieli. Y, jest Counter Strike, tak jak y, wygrał z liczbą głosów. Już wam mówię jaką. O, dostałem M V P, ale fajnie. Czy wam powiem teraz, z jaką liczbą głosów przewagi wygrał? Już sekunda, społeczność. Na Counter Strike'a zagłosowało sześćdziesiąt siedem procent osób z stu osiemdziesięciu, więc całkiem nieźle. A ja teraz chcę sobie kupić itemki. Dobra, więc spoko. Nie, nie. Dostał sześćdziesiąt dostał, naprawdę. No nie, co za pech. Dobra, z jakimś randomem sobie gramy. I tyle. Jest dość dobry ten random. Więc całkiem spoko. Ej, coś mi nie wyszło, ale nieważne. Ale misuję. Ale te... Ale tego nie mogłem zepsuć. Dobra, jest dobrze, a może jakiegoś P M A kupię. Jak chcecie mi dać hajs na skiny, to możecie mi wysłać donata, link w opisie. Polecam. sześć H P mi zostało. No, damy mu kałaszkę, jest lepsze, a ja sobie z-, zagram ze skauciszem, może jakiś headshotzik wejdzie.
Dobra, myślałem, że głowa też wejdzie, ale trudno. Z tego uspa całkiem dobrze mi się szczela, jak mam być szczery. A spróbuję z digielka. Yy, słychać mnie, słychać mnie. Tylko C S a nie słychać, ale trudno. Spróbujemy teraz z digielka coś ściągnąć. Dobra. Yy, jak chcecie więcej C S K, to napiszcie w komentarzu, ja z chęcią sobie poklikam dla was. W szczególności. Okej. Wow, dobra, okno. Window. To niestety. Popatrzyłem na tamtego ziomka i ten mi szczelił headshota przez szybkę. Niedobrze. Ale ten mam nadzieję, że z moim kałaszkiem ugra tą rundę. Y, dobra. Wiecie co? Y, mi się w C S K chyba dobrze gra. Y, dzisiaj jeszcze nie będę miał kamery, bo nagrywam to dość późno w, y, nice. Y, późno w nocy. O, typek ma skina y, do kosy. Y, późno w nocy i... No. Nie, no. W sensie masz. Mm, to chciałem kupić. Dobra. Y, lecimy. Y, lecimy, lecimy, nie śpimy. Teraz tutaj nie, nie dam się zabić. Ale... No, trafiłem go w głowę, ale drugi musiał mnie skądś ściągnąć. Ajajaj. Y, dobra. Tylko gdzie był ten drugi? A od dołu. No te ładne głowy siadają, mam tam ile? Y, przełącz statystyki. Mam siedemdziesiąt jeden procent strz-, strzału w głowę. Okej, thanks. O, dobra. Typek sobie z A W P-ką lubi grać. No mi to tam obojętnie. A, super, przez okno wskoczyłem. Też tak uważacie? Napiszcie w komentarzach. A, dobra. Okej. Dobra.
No halo, znów grę. Dziękuję. No może mam tego jednego mniej fraga więcej, ale mam asyst mniej, ale nieważne. Kupiłem z granaty, z przyzwyczajenie do Critical Opsa. <laughs> Ale tutaj jest... Nie wiem po, po jakiemu oni tam gadają, ale... Naprawdę... O nie! Chciałem uspa. Coś mi nie wyszło. Chociaż i tak ten yy, z Glocka się na daleko słabo strzela. Ale wyszło mi to. Dobra. Może dlatego też, że typek stał w miejscu i nic nie robił. Ale porobiłem, porobiłem. Dobra, i G G. Yy, tak ładnie się tutaj gra. Byłem, byłem... Znowu, zawsze mam najwięcej procent strzelania w głowę, bo jakoś tak e, zacząłem strzelać w głowę. Yy, głośne kroki, dwieście sześćdziesiąt dwa. To niezłe statystyki, byłem na Sokole Oko i myślę, że jedną gierkę możemy jeszcze zagrać. Myślę, że jeszcze jedną gierkę możemy zagrać. Co ty na to? Co ty na to, ziomeczku? O nie. Wyrzucono mnie z sesji. Co za parówki. Dobra, to zagramy jeszcze raz samemu. Ej, co to za lag C S A? Halo Counter Strike. Anuluj. Ja sobie na Rialto zagram, bo na Nuke'u już zagraliśmy. Więc tak, kurde, fajnie mi się gra. Mam nadzieję, że dobra jest jakoś i że nie urywało. Jeszcze za niedługo będzie kamerka. Nie, nie włączę teraz <laughs> kamerki, ale... Mm. Myślę, że jest dobrze. Jak fajnie to odbierzecie, to naj-, na, też mo-, będzie można robić jakieś fajne rzeczy w C S-ku dla was. Dobra. Yy, a do Critical Opsa też wrócimy, też wrócimy, ale fajnie, gdyby się C S przyjął, więc udostępniajcie znajomym, lajkujcie i w ogóle ma być kozak odbiór, co nie? Dobra. Myszkę mi widać. Niestety półtorej minutki się trzeba czekać tak około. Patrzcie, ile mam skrzynek w ogóle. Tyle mam skrzynek. I może jakiś opening zrobimy, jak będziecie chcieli. Bo trochę sobie pograłem, tam trochę, y, jak to się nazywa, stopni powbijałem.
I mam srebro dwa, dostałem. Zagrałem z tym typkiem dwa mecze i dwa wygrałem. Jeden mi tak totalnie wykierował, bo mi się filmik jeszcze wrzucał. Ale drugi to już sami widzieliście. Yy, dobra, jeszcze czat, ktoś do mnie pisze. Zapraszam wszystkich na Discorda, linka macie w opisie. Yy, z rewolwera ja nie gram, ja w ogóle ten, yy, z, digie, z digielka wolę. Mam dwa skiny do rewolwera. Ale to jest w takim trochę słabym stanie ten skin, bym powiedział. Bo to jest... Ej, czemu tu nie ma... Dobra, nieważne. Mamy mapkę. Mamy mapkę, na... mam nadzieję, że na Rialto uda nam się też wygrać. I lecimy. Mikrofonik, dobra, wszystko jest. Ym, trochę mnie irytuje ten śnieg, ale jest dobrze. Tylko jest chyba na wczytywaniu mapki. O nie. Jak mi się mapka teraz nie będzie chciała wczytać, to ja się po prostu zdenerwuję się. Brak, <laughs> dobra. Spokojnie, C S to tylko gra i odcinek, który będzie trwał zamiast gdzieś dwudziestu minut trzydzieści. Nie no, tak około dwadzieścia minut powinienem zdążyć. Dobra. Myślę, że z C S A też się mogą filmy pojawiać. Dobra. Też zmieniłem sobie dzisiaj trochę ustawienia yy, sterowania. I tak mi się na nich całkiem dobrze gra. Więc jest git ogólnie. To są boty, mam nadzieję, że oni się połączą w końcu. O, połączyli się. Jejku, jak mogę w nich tak klikać? Nie, nie, weź. No. Ojejku, dlaczego nie trafiłem tego? Ale to są jakieś boty, co jest? Boty do wbijania statusów Prime, żeby potem konto sprzedać w C S ie. Hi. Znowu granaty kupiłem. Najgorsza rzecz, którą można zrobić w pierwszej rundzie w Counter Strike Global Offensive. No dobra. Ej, widziałem kogoś tam.
Ok. Takie, taka schiza, gdy chcesz powiedzieć jedno słowo i drugie i wychodzi ci połączon coś. Ojejku, połowę H P straciłem. Nie, jak najgorzej, nie, sorry. Sorry. <laughs>
Alright. I, I killed one kid, but I uh, you go for the last kill on him.
Jejku, najgorzej. Ten, ten skok mi wyszedł, za ten skok możecie zostawić łapkę w górę. Łapka w górę za ten skok sto procent.
One on the roof, minus eighty-five.
Okej. I trochę jeszcze tą czułość muszę ogarnąć, ale myślę, że jak to ogarnę, to będzie już git. Dobra, jak jeszcze nie plantują, to mam chwilę, żeby się rozglądnąć. Dobra, teraz już wie, gdzie jestem.
He had the last saying.
Mojejku, prawie. Prawie, ale jakoś, kurde, śmieszne kółeczko zrobił, że ja go tędy idąc nie widziałem. Jejku, w kartoniku się zrespiłem. Dobra, aseczeq, skup się. Um. Powinienem jakiegoś smoka rzucić i zacząć defować, coś pomyśleć. A nie tylko tak. One is very low. No powinien dać radę. Dobra, zabił tego low, ale drugiego myślę, że też trochę obiłem. Nie wiem, ile drugiemu dałem. Ojoj. O, <laughs> nice try. Dobra. Lecimy. Przydałoby się coś tu ugrać, czyli jakiś... Myślę, że taktyczny umpik mógłby być, mógłby być dobry. Ojejku, typie, nie blokuj mnie, nie blokuj mnie tylko. No nie wierzę, nie wierzę. Kurde, szesnaście H P mu tylko zadałem. Coś, kurde, w pistoletowej rundzie mi tylko dobrze szło.
Brawo. <laughs> Nie wiem. Ej, pierwszy raz chyba widziałem w C S-ie, że ktoś podskoczył, żeby sprawdzić, czy ktoś gdzieś jest. Dobra, gościu, zrobisz to. Wierzę w ciebie. Fest w, w ciebie wierzę. Nie daj się zabić przez dwadzieścia dwie sekundy, stary. Jest! Zrobił to! Dobra, super. Nice. Dobra. Jest jeszcze szansa. Dobra, to musi być digiel. To musi być digiel.
That's all back. Go side.
To musi być digiel!
That works too.
Thanks. Dobra. No mówiłem, że to musi być digiel i to był digiel. Dobra, trochę wydam pieniążków, ale... Nice.
It is.
Dobrze, dobrze, let's go. Myślałem, że wyjdzie beznadziejny odcinek, a jednak dwie gierki. Ta trochę jest trudniejsza od tamtej, ale... Trochę mi flash nie wyszedł.
It's uh, Marks from the trophy.
Najsik. Thanks. Ninja aseczeq. To napiszę w komentarzu hashtag ninja aseczeq, temu przypnę serduszko.
Tam widziałem. On mnie chyba też widział. Dobra. Po nóżce, po nóżce, ale jednak. A ja w ogóle mów ten. O. Ojejku! Eee. Gdy nie wiesz, co powiedzieć. Nie gra... Nie. Ej, a może? Nie!
Doing that.
Oh man.
I thought it was a nade, but it was a molotov. Oh fuck.
Co chłop wyjaśnił w swoim języku. Dobra. Zmiana stron. Ja chyba wolę na tej mapie grać pod C T. Pod T. Ale dobra. Było dobrze. Kilka rund ładnych ugrałem. Ej, no jaki fart! Jaki fart! Jaki fart! Nice! Nice!
Oh my god. Oh my god.
Dobra. Mak czy Umpik? Dobra, Mak. Mak zwyciężył. Mak zwyciężył.
Oh my.
Wow.
Nice try.
osiem H P mu zostało. osiem. Takie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Y, y, y. P M A się na końcu kupuje aseczek, ale zepsułeś teraz.
Nice, thank you.
Nice, nice. Dobra, wezmę sobie M P dziewięć, ale ładniejsze. A ten P dziewięćdziesiąt wziął. Spoko, teraz mogę sobie kewa kupić. I lecimy! Let's go!
Please.
Up!
You hit him. Oh, fuck.
Dobra, typek trochę daleko umarł z bombą. Ale spróbuję to ugrać. I ugrałem. Więc możecie opisać, jak według, jak, czy według was gram dobrze. Mi się wydaje, że Silverek dwa to jest odpowiednia ranga dla mnie. Yy, no. Chyba że mnie zmusicie, żebym wbił jakąś lepszą.
I'm low as fuck here.
Dobra, myślał, że ja nie znam tej miejscówki, ale jednak znałem i nawet bombę podłożyłem i już chciałem szkło poniszczyć, ale... Dobra, najsik. Fajnym, fajnym augiem zakończymy giereczkę. Mam nadzieję, w ogóle jeden typek wyszedł, a dobra, wrócił. No i G G. G G. Yy, jak wam się spodobało, łapeczka w górę, komentarz, subskrypcja z dzwoneczkiem, by być na bieżąco i oczywiście łowca nagród. O nie, nie miałem największej... O. Dobra, ale trudno. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Udostępniajcie znajomym i to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć!